Teza ósma. Ważniejszy, bo bardziej owocny jest krzyż niż efektywność. Tak, tutaj warto zatrzymać się nad pytaniem, jakie miejsce zajmuje w moim kapłańskim życiu krzyż. Czy jestem podobny do Pana, także w tych tajemnicach bolesnych? W czyich dłoniach spoczywa siła ewangelizacji? W czyich dłoniach? W moich czy w Bożych dłoniach? A w tym codziennym działaniu komu bardziej ufam? Bogu czy sobie? Jego mocy, Jego mądrości czy własnemu, bystremu rozumowi? Tak, krzyż zawsze jest i był, i będzie niewygodny. Nie będzie pasował do natury ludzkiej. Będzie uwierał, będzie rodził niechęć, bunt. I szatan będzie się tą niewygodą posługiwał. Będzie kusił światem bez krzyża, bez cierpienia, bez ofiary. Będzie zachęcał do zejścia z krzyża i porzucenia go. Odwieczna pokusa zejścia z krzyża. Efektywność to dzisiaj dogmat, można by powiedzieć, świata. Wszyscy pragną efektywności, żeby to, co robimy, zaraz przynosiło efekty. Niektórzy mówią, o, ten ksiądz tyle zrobił, a tamten siedzi tylko w konfesjonale. Ten wymalował kościół, zrobił tutaj posesję, ten załatwił to, tamto. No to widać, to są efekty jego pracy. A tamten no siedzi w konfesjonale, jakaś babcia przyjdzie, no wyspowiada, jakieś dziecko, no dobrze, no to też coś tam robi, no ale ten to dopiero się poświęcił. Świat żąda od nas efektów i to natychmiastowych efektów. I czasami może się to przenosić na nasze kapłańskie życie, że proboszcz może żądać natychmiastowych efektów. O, ten ksiądz przyjdzie do parafii, to on tak rozkręci młodzież, a tu przyszedł, no stara się, robi co może, na głowie staje, modli się, pracuje, prosi, próbuje i nie chcą przychodzić. O, to słaby ksiądz, to jakby był lepszy, to by sobie poradził. O, to się nie nadaje. I już nóżki podcina się takiemu księdzu i skrzydełka tak samo. I taki ksiądz zaczyna wierzyć, że no nie, to może ja się nie nadaję, może to nie dla mnie, może się pomyliłem.
No właśnie, jak się stawia tak wysoką poprzeczkę, której nikt nie przeskoczy, to jest to nieludzkie. Przyjdzie ksiądz, zobaczymy, no jest tu młodzież, jest taka, no spróbujemy, uda się, to dobrze, nie? No będziemy dalej próbować. Ale jakby nie można z góry założyć, o ten ksiądz przyjdzie, to on tutaj cud nad Wisłą zrobi. Świat ukuł taki dogmat, że tylko przynoszenie efektów ma wartość. I że człowiek ma wartość tylko wtedy, kiedy jego praca przynosi efekty. Jak nie przynosi, no to coś nie bardzo z tym człowiekiem. Dzisiaj wykonuje się jakieś zadanie i dzisiaj musi być efekt. Nikt nie umie już czekać. Pamiętam takiego kapłana, który wiódł bardzo proste, skromne i pokorne życie. I dopiero po jego śmierci jego służba zaczęła rodzić piękne owoce. Tak było też ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Gdy umarła, siostry zastanawiały się, co napisać w nekrologu. Tak była zwyczajna i prosta, że nie było nawet o czym pisać. Tak, świat sadza na tronie tych, którzy przynoszą efekty. Bardzo szybko ich też zrzuca z tego tronu. Do momentu, aż przestaną przynosić efekty. Umarł król, niech żyje król. I tym, którzy przynoszą efekty, świat powierza wciąż nowe zadania. Takich ludzi pokazuje się w telewizji, kręci się nimi jak szewc butem, pisze się o takich ludziach, daje w cudzysłowie lepsze posady. Czasami awansuje się ich aż do stanowiska, na którym się już nie sprawdzają i mówiąc ironicznie, na tym stanowisku już ich się pozostawia. Krzyż natomiast jest niezręczny, niemedialny, niemodny. W oczach świata mało efektowny. Nie, mówiąc współczesnym językiem, nie nabija oglądalności. Trudno go wylansować i sprzedać. A jednocześnie jest duszą kapłańskiego życia. Bo to, co głupie w oczach świata, jest mądrością w oczach Bożych. I na odwrót. Pan Jezus wybrał krzyż. Zanim go włożył na swoje ramiona, ucałował i podziękował Ojcu za ten dar i narzędzie zbawienia. Mężnie szedł na Golgotę, wyśmiewany, bity, opluty, poniżony.
Współczuła mu tylko garstka ludzi. Skonał. Wydawałoby się, że wtedy wszystko się skończyło, że wygrało zło, że cały trud uczciwego, prostego i świętego życia poszedł na marne. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Tak, bo kto chce zachować swoje życie, ten je straci. A kto straci swoje życie dla Chrystusa, ten naprawdę je zachowa i odnajdzie. Dlatego ważniejsze jest, bo bardziej owocne, aby kochać krzyż, niż umiłować efektywność.